Hejka kochani, witam Was serdecznie na kanale Psi Głos. Ja nazywam się Kasia Witkowska i jestem zoopsychologiem i specjalistą żywienia psów, a dzisiaj spróbuję Was przekonać do tego, żebyście zaczęli swoje psy żywić domowo. Zapraszam do oglądania. Przedstawię Wam dzisiaj aż 10 zalet domowej diety, więc mam nadzieję, że ten odcinek zachęci Was do tego, żeby zacząć samodzielnie żywić swojego psa, żeby samodzielnie szykować dla niego posiłki w swoim domu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Pokusa, która przede wszystkim specjalizuje się w naturalnej suplementacji dla psów, więc jeżeli chcecie żywić swoje psy domowo, to koniecznie zajrzyjcie na stronę Pokusy. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne suplementy, które są niezbędne do domowej diety psa, a nawet jeżeli jednak mimo wszystko <laughs> nie zachęcę Was do tego, żebyście zaczęli swoje psy karmić domowo, to Pokusa ma w swojej ofercie także najróżniejsze suplementy, które nadają się do stosowania do karm komercyjnych. Jeżeli jeszcze nie czytaliście mojego e-booka o suplementacji psów, to zachęcam Was do tego, żeby nadrobić tą lekturę. E-book jest bezpłatny, to aż 50 stron wiedzy właśnie o tym, jak suplementować psa, jak dobierać suplementy. Też jest dużo informacji o takim praktycznym podejściu, czyli jak dawkować, jak to wszystko dokładać do posiłków i tak dalej. E-book jest bezpłatny, znajdziecie link w opisie pod filmem. Pamiętajcie też o kodzie zniżkowym. Kod zniżkowy do sklepu Pokusy obowiązuje na cały asortyment. Kod brzmi PSIGLOS10 i daje Wam rabat na całe zakupy. Pierwszą zaletą domowej diety jest znacząca poprawa kondycji skóry i sierści psa. I to jest zwykle jedna z takich pierwszych rzeczy, którą zauważają opiekunowie psów po właśnie zmianie modelu żywienia swojego psa, że ta sierść, w ogóle też skóra, no są po prostu w coraz lepszej kondycji. Więc chciałam podkreślić, że ten aspekt wizualny też nam daje znać o tym, że w środku organizmu również zachodzą pozytywne zmiany. No to teraz przejdźmy do drugiej zalety, no bo czemu ta sierść nagle staje się taka ładna? Czemu poprawia się kondycja skóry psiaka? Ma to związek z tym, że domowa dieta jest bogata w dobrej jakości białko, dobrej jakości tłuszcze, jest bogata w naturalne źródła witamin i minerałów. I to, słuchajcie, ma ogromne znaczenie, bo syntetyczne witaminy, które są często dodawane do karm, to jest zupełnie co innego niż naturalne postaci witamin. One są zupełnie inaczej przyswajalne, organizm inaczej na nie reaguje, więc to, że mamy ich naturalne źródła w diecie, robi ogromną różnicę. Kolejna rzecz jest taka, że no, białko a białko. Może się wydawać, że nie ma znaczenia, skąd pochodzi to białko, natomiast dla organizmu ma ogromne znaczenie to, czy na przykład białko pochodzi w diecie z pięknej, świeżej piersi kurczaka, czy pochodzi z jakiejś przemielonej, suchej mączki. To jest zupełnie co innego. Więc zwróćcie uwagę na to, że jeżeli żywimy psa domowo, no to jego dieta jest bogata w świetnej jakości białko. No bo domowa dieta psa opiera się na mięsie, na podrobach, jajkach, rybach, więc to są absolutnie najlepsze źródła białka dla psa. Źródła białka, także tłuszczu i właśnie tych wszystkich makro, mikro składników. Zobaczcie, że w momencie, kiedy karmimy psa karmą, bardzo często dostarczamy do jego diety wysoko przetworzone tłuszcze. Natomiast jeżeli żywimy psa domowo, czyli dostaje on albo zupełnie surowe posiłki, albo tam lekko podgotowane, no to te tłuszcze są albo zupełnie, wiecie, surowe, albo tylko lekko przetworzone i to też ma ogromne znaczenie dla psa. Trzecia zaleta, słuchajcie, zdrowe posiłki wspierają zdrowie jelit. Jeżeli chcemy zadbać o jelita psa, no to najlepszym sposobem na to jest wprowadzenie go na domowe posiłki. Mogą to być surowe posiłki, mogą być gotowane posiłki, natomiast ważne, żeby ta dieta była po prostu świeża, nisko przetworzona i różnorodna. To jest najważniejsze, ta świeżość i różnorodność. Słuchajcie, im bardziej są zróżnicowane posiłki psa, im, wiecie, więcej tam się pojawia różnorodnych produktów, tym bardziej zróżnicowany jest mikrobiom jelit psa, a im bardziej jest on zróżnicowany, tym jest stabilniejszy. Więc to jest na plus. Chcemy właśnie, żeby mikrobiom w jelitach był zróżnicowany, żeby był stabilny. Bakterie i inne mikroorganizmy, które znajdują się w jelitach psa, mają mnóstwo funkcji. Nawet, słuchajcie, są doniesienia, że te organizmy mają wpływ na psychikę, na zachowanie psa. Do tego, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale około 80, niektórzy autorzy podają nawet, że więcej, 80, nawet 90% komórek układu odpornościowego znajduje się właśnie w jelitach. Więc stan jelit ma bezpośrednie przełożenie na układ odpornościowy psa, na to, jak ten układ odpornościowy funkcjonuje. No i teraz przechodzimy do czwartej zalety domowej diety. Jeżeli właśnie mamy zdrowe jelita, stabilny, zdrowy mikrobiom tych jelit, no to ma to niemal bezpośrednie przełożenie na lepszą odporność psa. I pamiętajmy o tym, ja Wam to wielokrotnie podkreślałam tutaj w moich materiałach na YouTubie, że odporność nie tylko ten układ odpornościowy odpowiada za zwalczanie infekcji. Zadaniem układu odpornościowego jest również ochrona psa na przykład przed rozwojem nowotworów. Sprawnie działający układ odpornościowy odnajduje i unieszkodliwia komórki nowotworowe. Więc właśnie zachęcam, żeby szerzej patrzeć na ten aspekt wspierania odporności, bo to właśnie nie tylko chodzi o jakieś infekcje, ale także o ochronę przed nowotworami, o ochronę przed innymi przewlekłymi chorobami. Także układ odpornościowy ma bardzo duży wpływ, jeżeli chodzi o tempo starzenia się. Im lepiej działa układ odpornościowy, im jest sprawniejszy, tym wolniej się starzejemy. Te procesy starzenia zachodzą wolniej. No a na pewno każdy z Was chciałby, żeby Wasz pies żył z Wami w dobrym zdrowiu jak najdłużej. Więc te zdrowie jelit ma bezpośrednie przełożenie na funkcjonowanie układu odpornościowego, a to ma także wpływ na to, jak szybko starzeje się organizm psa. Piąta zaleta domowej diety jest taka, że pies na domowych posiłkach jest stabilniejszy emocjonalnie, psychicznie, można powiedzieć tak w cudzysłowie, lepiej się zachowuje. I to szczególnie widać u szczeniąt, ale także u innych psiaków. Ja powiem Wam szczerze, że jeżeli zgłasza się do mnie ktoś z psiakiem, który ma tak naprawdę jakikolwiek problem behawioralny, czy to jest jakaś agresja, czy jakaś lękliwość, to mocno namawiam do tego, żeby przejść na domowe, świeże posiłki. Żywiąc psa domowymi, zbilansowanymi posiłkami, dostarczamy do jego diety odpowiednią ilość witamin B, witamin z grupy B, dostarczamy odpowiednią ilość witaminy D, cynku, kwasów tłuszczowych omega-3. Te wszystkie związki mają ogromny, ogromny wpływ, ogromne przełożenie na to, jak pies się zachowuje. Do tego domowa dieta działa tak, można powiedzieć, profilaktycznie, jeżeli chodzi o stany zapalne. Wysoko przetworzona dieta wpływa na zwiększenie stanów zapalnych w organizmie, natomiast domowe, świeże posiłki zmniejszają te stany zapalne i działają profilaktycznie, jeżeli chodzi o stany zapalne, a stany zapalne są podstawą wielu, wielu chorób, z którymi mierzą się nasze psiaki i my też sami. Generalnie takie uogólnione stany zapalne również nie wpływają pozytywnie na zachowanie psa. Do tego też, jeżeli mówimy już o wpływie na zachowanie, no to nie mogę wspomnieć o tym, że po prostu pies ma większą satysfakcję z jedzenia domowych posiłków niż, wiecie, jakiś granulek czy jakiegoś pasztetu z puszki. No to jest jednak zupełnie co innego, kiedy pies ma po prostu świeże, różnorodne składniki w misce. Mówiąc o diecie, ale też często o zachowaniu psa, staram się Wam często porównać to do ludzi. Mam wrażenie, że takie porównania są bardzo obrazowe. No i tutaj też mam dzisiaj dla Was takie porównanie. Zobaczcie, że ogromna ilość suchych karm ma bardzo duży udział węglowodanów. I teraz pomyślcie sobie, jak zachowują się dzieci na przyjęciu urodzinowym, na którym jest pełno słodyczy, cukierków, ciast, tortu i tak dalej. Tak, jak nieznośne są te dzieci i można to porównać właśnie do szczeniaka, który jest na karmie bogatej w węglowodany. Po prostu są skoki cukru, pies może być pobudzony, taki wręcz reaktywny, bardzo czujny, może być po prostu nie do zniesienia. Więc jeżeli macie szczeniaka, to dieta ma naprawdę bardzo duże przełożenie na to, jak ten szczeniak będzie się zachowywał i jak łatwo będzie Wam z nim funkcjonować, jak łatwo będzie go Wam wychować. U psów w ogóle można zauważyć, że te skoki cukru działają bardzo niekorzystnie też pod tym względem, że tak mamy ten skok, jest taka większa pobudliwość, czasami nawet niektóre psy są wtedy bardziej agresywne, ale potem mamy nagły spadek tego cukru i tu z kolei pies może przejawiać większe takie reakcje lękowe. Więc te właśnie takie bardzo mocne wahania poziomu cukru we krwi no nie są dobre dla żadnego psiaka, szczególnie dla szczeniąt i szczególnie dla psów, które mają jakieś problemy behawioralne. A w momencie, kiedy żywimy psa domowymi posiłkami, udział węglowodanów jest bliski zeru albo bardzo, bardzo mały, więc nie ma tak dużych wahań cukru w krwi psa, co sprzyja po prostu temu, żeby ten pies był bardziej stabilny. Szósta rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to to, że żywienie psa domowo, szykowanie tych domowych posiłków wcale nie jest takie trudne. To naprawdę nie jest żadna skomplikowana procedura, to nie jest żadna czarna magia. Wiecie, jeszcze jakiś czas temu, nie wiem, 15 może lat temu, to rzeczywiście mogło być trudniejsze, może nie też bardzo trudne, ale trudniejsze. Kiedy nie było jeszcze firm, które sprzedawały suplementy typowo dla psów, tak jak teraz chociażby Pokusa. I trzeba było kupować suplementy ludzkie, przeliczać dawkowanie na masę ciała psa, odpowiednio to dawkować, właśnie przeliczać to wszystko samemu. Rzeczywiście mogło to być upierdliwe i trudne, też dostępność do takich rzeczy mogła być utrudniona. Natomiast teraz po prostu zamawiacie sobie przez internet i macie suplementy, które są stworzone z myślą o psiakach, czyli to dawkowanie jest przeliczone na masę ciała psa. W produktach Pokusy macie zawsze do każdego suplementu miarkę, więc nie musicie mieć żadnej, nie wiem, wagi, nie musicie, wiecie, to po prostu jest wszystko bardzo uproszczone i na przykład po prostu podajecie, nie wiem, jedną miarkę suplementu takiego dziennie, a pół miarki takiego i takiego suplementu. Więc właśnie podawanie suplementów, wyliczanie tego i potem odpowiednie dawkowanie suplementów to jest zwykle coś, co bardzo odstrasza opiekunów, którzy myślą o tym przejściu na domowe posiłki dla swojego psa, ale właśnie mają jakieś wątpliwości. Bardzo często te wątpliwości dotyczą suplementacji. Właśnie chciałam Was przekonać do tego, że kurczę, naprawdę to nie jest takie trudne. Wszystko jest bardzo teraz ułatwione. Właśnie jeżeli korzystacie chociażby z tych suplementów Pokusy, no to naprawdę wystarczy raz sobie przeliczyć dawkowanie danego suplementu i potem po prostu odpowiednią ilość miarek dosypujecie do posiłków psa. I to jest tyle. Jeżeli chodzi o suplementy w płynie, to Pokusa daje na swoich opakowaniach informacje, ile razy pompkę musicie wcisnąć, w zależności od tego, tam, jaka jest masa ciała psa. Więc naprawdę to jest mega ułatwione. A jeżeli chodzi o nauczenie się pozostałych zasad domowej diety, no to też to nie jest trudne. Ja na swojej Akademii Zdrowego Żywienia, czyli na kursie właśnie, gdzie uczę opiekunów od A do Z, jak domowo zdrowo żywić swojego psiaka, przerabiamy cały materiał, jakby wszystko, co musicie wiedzieć, w 5 tygodni. I to jest tyle. I wychodzicie z akademii, to jest kurs online, ale tak no dosłownie i w przenośni, wychodzicie z tego kursu z wiedzą, jak to wszystko robić. Więc naprawdę nie jest to nic skomplikowanego, nie trzeba być specjalistą, żeby domowo żywić psa. Jak najbardziej można się tego nauczyć samemu i nie jest to trudne. Siódma zaleta domowej diety to jest zdrowie zębów psa. Jeżeli pies jest na surowych domowych posiłkach, regularnie dostaje mięso, mięsne kości, no to te zęby są po prostu regularnie czyszczone. To też jest ogromna satysfakcja dla psa, jedzenie takich mięsnych kości, więc to jest przeogromna zaleta. O jedzeniu przez psa kości i o higienie zębów nagrałam osobne odcinki, więc jeżeli chcecie zgłębić bardziej ten temat, to w opisie pod filmem dam Wam link do odcinka o tym, jak dbać o psie zęby i też dam Wam link do odcinka o mięsnych kościach, bo mięsne kości możecie też dokładać do posiłku swojego psa, jeżeli jest on na karmach komercyjnych. Tylko właśnie w tamtym odcinku podaję więcej szczegółów, jak to robić, jakie kości, kiedy podawać, kiedy może jednak zrezygnować, więc tam w tych odcinkach, które właśnie Wam teraz poleciłam, rozwijam ten temat, więc zapraszam Was do obejrzenia tamtych materiałów, jeżeli ich jeszcze nie widzieliście. Ósma zaleta domowej diety jest taka, że wychodzi to o wiele taniej niż żywienie psa nisko przetworzonymi karmami. Bo jeżeli porównujemy sobie koszty barfa czy gotowanego odpowiednika barfa do przeciętnej suchej karmy albo do jakiejś karmy z marketu, no to rzeczywiście te domowe posiłki wyjdą drożej. Natomiast jeżeli porównamy sobie koszty domowych posiłków do żywienia psa nisko przetworzonymi karmami, no to domowe posiłki wyjdą Wam taniej. Nisko przetworzone karmy zwykle są bardzo drogie. I jeszcze jeżeli mamy małego pieska, no to gdzieś tam ten budżet, myślę, to udźwignie. Natomiast jeżeli mamy większego psa i chcemy go żywić zdrowo, no to zdecydowanie lepiej jest przejść po prostu na domowe posiłki, niż żywić go nisko przetworzonymi karmami. Po prostu nisko przetworzone karmy, wiecie, jest ich na rynku coraz więcej i niektóre są naprawdę świetne, no ale niestety one po prostu kosztują, więc taniej jest żywić psa samodzielnie szykowanymi posiłkami. A już szczególnie jeżeli pies je mięsne kości. Mięsne kości to jest zwykle najtańszy element psiej diety. On też stanowi całkiem spory udział w całej diecie psa, więc jeżeli pies je mięsne kości, to już ten koszt diety jest naprawdę obniżony. Dziewiąta zaleta, no to jest kontrola nad składem posiłku. Na pewno wiecie, że to, co deklaruje producent na opakowaniu, nie zawsze ma przełożenie na to, co znajduje się rzeczywiście w karmie. Często są jakieś przekłamania, więc to jest szczególnie ważne, jeżeli Wasz pies ma jakieś alergie, nietolerancje. No, jeżeli samodzielnie mu szykujecie posiłki, no to widzicie, <laughs> z jakiego mięsa korzystacie. Natomiast jeżeli mamy karmę, no to nie zawsze to, co jest na etykiecie, sprawdza się z tym, co rzeczywiście jest w tej karmie. Do tego podając samodzielnie psu posiłki, wiecie, unikamy wszystkich tych zapychaczy, konserwantów, jakichś dodatków technologicznych i tak dalej. Więc no, żywiąc psa domowo, po prostu mamy pełen wgląd w skład tych posiłków, co jest niezmiernie ważne, szczególnie właśnie jeżeli pies ma alergię bądź nietolerancje pokarmowe. I ostatnia, dziesiąta zaleta domowych posiłków jest taka, że psy na domowej diecie załatwiają się raz, dwa razy dziennie. Te odchody są łatwe do zebrania do woreczka, nie śmierdzą tak bardzo i objętościowo są małe. Jeżeli żywicie swojego psa karmą jakąś taką szczególnie przeciętną i przejdziecie na domowe posiłki, to wielu opiekunów jest w szoku, jak mało nagle jest tych odchodów, szczególnie jeżeli pies nie dostaje warzyw i owoców, bo jeżeli pies dostaje warzywa i owoce, to te odchody się powiększają, bo po prostu pies ich nie trawi aż tak dobrze, szczególnie jeżeli były podane na surowo. Natomiast jeżeli udział tych owoców i warzyw jest bardzo mały albo nie ma ich w diecie w ogóle, no to te odchody są malusieńkie, bo praktycznie wszystko, co przyjmuje pies, on z tego korzysta, on trawi to i przyswaja, więc tych resztek odchodów jest bardzo, bardzo mało. I to jest też ogromne ułatwienie, jeżeli macie szczeniaka i uczycie go czystości. No to po prostu tych ewentualnych wpadek w domu jest mniej, bo pies mniej razy w ciągu dnia się załatwia. Jeżeli też mówimy już o takich sprawach toaletowych, to też psy, które są na domowych, świeżych posiłkach, są lepiej nawodnione i siusiają zwykle mniej razy w ciągu dnia niż pies, który jest na jakimś suchym granulacie. Ciągle mu się chce pić, więc on ciągle pije wodę z miski, ale ta woda przez niego przelatuje. Woda przyjęta z pokarmem jest dużo lepiej wchłonięta niż woda przyjęta, taka czysta woda między posiłkami, więc psy na domowej diecie są lepiej nawodnione, ale też to wszystko jest takie bardziej stabilne. Nie jest tak, że to, co pies wypije, to zaraz wysiusia, tak jak właśnie często obserwujemy na suchej karmie. To szczególnie widać u szczeniąt, które zjadły posiłek, potem piją, piją, piją tą wodę i za chwilę siusiają i potem znowu siusiają. Dosłownie co 15-30 minut szczeniak siusia. No to tak nie powinno być. Jeżeli jest pies na domowych posiłkach, zobaczycie tą różnicę. Tutaj od razu dodam, że jeżeli żywicie swojego psa suchą karmą, to ją namaczajcie przed podaniem. To jest bardzo ważne, żeby ona była namoczona przed podaniem, wtedy też ta woda się lepiej wchłonie. No i sam ten pokarm, który spożył pies, też będzie łatwiej, szybciej strawiony. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że Was przekonałam do tego, żebyście przeszli ze swoim psem na domowe posiłki. Tych zalet tak naprawdę i powodów, dla których warto przejść na te posiłki, jest znacznie więcej. Natomiast dzisiaj wyłuskałam dla Was takie najważniejsze. Zapraszam Was serdecznie na moją Akademię Zdrowego Żywienia, jeżeli chcecie, żebym Was nauczyła, jak zdrowo żywić swoje psiaki. I też przypominam o zajrzeniu do sklepu Pokusy, gdzie znajdziecie wszystkie suplementy, które są potrzebne do bilansowania domowych posiłków, a także inne suplementy, które można dodawać do karm.
Ja suplementy z Pokusy stosuję u swoich psiaków od dawien dawna. Wiecie, Sofisia jest młodziutka i ma dopiero rok, natomiast Nela już ładnych parę lat jest na suplementach z Pokusy. Jest psem, który powoli wchodzi w etap psiego seniora, natomiast jest okazem zdrowia, jest pełna energii i zupełnie nie widać po niej tego wieku. Przypominam też o darmowym e-booku, który możecie pobrać i przeczytać. Wszystkie najważniejsze linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję Wam dzisiaj za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa!